Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Z kartki w kratkę Ola wycięła figurę i zacieniowała jej część tak, jak przedstawiono na rysunku. Jaką część figury zacieniowała? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Więc tak, jeżeli jest pytanie, jaką część, to będziemy sobie układać ułamek. W mianowniku na dole wpiszemy, ile równych części jest, a na górze w liczniku, ile zamalowała. Więc policzmy, ile jest wszystkich części. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Wszystkich części jest 10. Oczywiście to muszą być takie same części, tak? Natomiast ile jest zamalowanych? Tylko dwie, więc na górze w liczniku będzie 2. No i teraz, ponieważ nie ma takiej odpowiedzi, to musimy skrócić ten ułamek. Liczba 2 i 10 dzieli się przez 2, bo to są liczby parzyste. 10 na 2 to będzie 5, 2 na 2 to jest 1. Czyli nasza odpowiedź to jest B, 1 piąta. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.